Muszę ciasteczko. Obrzydliwe. Jestem obrzydliwy. Fu, jeszcze jadłem z tego bąkojada, tak nazywam moje krzesło. O. Czemu? Znowu coś mi nie działa? Kurde. Odśwież. Tak, tutaj waliło obrazy, słuchajcie. Wow, tak, to jest z tego. Warto to obejrzeć parę razy, bo dopiero za drugim razem chyba to bardziej śmieszne niż za pierwszym, a za trzecim to tak podobnie jak za drugim. A za czwartym razem to już w ogóle. O, ale będzie super! Are you calling me a hoe? Co? Co ja robię? W tej grze albo to do ciebie dochodzi, albo ty dochodzisz na to. Wolę być tym drugim. Sracz, znalazłem sracz. Dziwny sracz trochę, słuchajcie, bo myślałem, że w sraczach to się montuje dziury, ale tutaj się wali po prostu na podłogę. Ktoś krzyknął, a nie to ja, przepraszam. A, bo mi tu baterie chodzą, znaczy schodzą, słuchajcie. To dziecko umył. Patrzcie, dziecko. O kurwa! Widzie? O ja jebie, ależ to jest straszne. Kucnął do srania. <laughs> Przepraszam, ej, panie, gdzie mi tam z kamerą? Ja tutaj tylko załatwiam potrzeby. Myślicie, że ktoś będzie wszedł? <laughs> Składnia zdania esu, brawo, jak zawsze. In me kalde. Patrzcie, to szatan. <laughs> Co ty robisz? Nie, nie dotykaj się tam. To jest grzech. Nie mówił ci ksiądz na proboszczy? Poczołgam się w nich. Oh, you little puppy. Puppy, puppy. <laughs> Jak przyjemnie. Czy tobie też jest przyjemnie? Czy jest ci przyjemnie? Powiedz tak, albo przynajmniej mrugnij chociaż raz. Chociaż albo dwa razy mrugnij. O tak. Twoja pupa ma dość po tym ostatnim kebabie. Mama mówiła, że nie powinieneś jeść tyle ostrych rzeczy. Coś, czy ja nie wychodzę tędy samym, tędy samym, tędy, tam samo? W ogóle w Orlando byłem i w Tampie i nie żartuję i też tutaj w ogóle, o tutaj na tym wybrzeżu sobie mieszkałem. Potem w Miami i tuż na końcu na Key Westie blisko Kuby też byłem, oto tutaj na tej wyspie byłem, a w całej reszcie nie byłem. Dziękuję. Dobra, lecimy. A wy wiecie, gdzie wy jesteście i gdzie zawsze będziecie? Tutaj, kurwa. Tutaj, w samym środku niczego. O, chowaj szafę. Zagrajmy, słuchajcie, pieśń stulejarza.
O kurwa, co to było? Co to było? O ja pierdolę! Dobra, ucichło, to znaczy, że możemy wyjść. A! Jessica, no! No, no! Za ile złotych golisz pachy? Akurat mam ogolone, więc wy musicie nazbierać kasę, a... <gasps> Słodki... Słodka pacho. O kurwa. <gasps> Boże. Ale czemu tak? Nie mogłaś krzyknąć?
Nie.
Połamała mi słuchawki. One mają 7 lat, to więcej niż Hubert. Uuuu. <laughs> Dlaczego ty mi to zrobiłeś? Kurwa, mogłem siedzieć, kurwa! Znalazłem jakiś dom. Jestem w jakimś domu. Jest zamknięty. O mój Boże, to jest ten dom, z którego wybiegłem, zrobiłem... Chciałem powiedzieć, zrobiłem kupę, ale zrobiłem kółko, ale kupę też. Cofnąłem się w ogóle nie w tą stronę. Nie w tą stronę! Esu! Nie przeżyjesz. Czytać. Czemu włączyłem hacker mode? Co się stało? Zepsułem coś? O kurwa, coś się zepsuło. Brak odpowiedzi. Nie rozumiem. To jakiś pong? Chcę wyjść stąd, halo? Jak stąd wyjść? Którym się wychodzi? Coś mam napisać? Nie wiem, co mam zrobić. Strzałkę, gdzie jest strzałka? To jest strzałka? Gdzie jest góra? Co się dzieje? Halo? To tak powinno być? Dobra, słuchajcie, chyba to nie zadziała. Myślicie, że ktoś będzie tu wszedł? <laughs> Pamiętam to, to było dzisiaj. Tak samo jak w Dead Blockerze. Jak włączyć? Czemu się to nie wczytuje? Jak to nie mam nóg? Bo alt delete. Alt delete? Nie działa. Escape nie działa, słuchajcie. No nie. Nie działa escape, ludzie. Jak mam zresetować tą grę? Mam pójść, nie wiem, pod drzwi, krzyknąć reset? Mam wpisać gdzieś tutaj reset? Wpisałbym, ale nie ma pliku, żeby to wpisać. Tu mam wpisać do Taocina reset. Nie zadziałało. Autor nie przewidział, że ktoś nie przejdzie samouczka. <laughs> Ale zbyłem z was. Znaczy ze mnie. O, great, spaznokciowałeś to.
Into the third and final type of attack.
Nie śmiejcie się ze mnie, ja to umiem robić, tylko ja tak żartuję, żeby było śmieszniej. Czekajcie, jest białe. Zmienia się, zobaczcie. Trzeba poczekać pewnie, coś się pojawi i trzeba wcisnąć. Zaraz się coś pojawi, patrzcie. No to nie przewidział, że ktoś może dwa razy nie przejść samouczka. <laughs> Początkujący haker. O! Jest. No to wyszedłem po prostu. Coś mi... Słuchajcie, ktoś mnie atakuje, hakuje mi, bo nie mogę ruszyć myszką. Nie mogę ruszyć myszką, halo? A nie, przepraszam, to po prostu przed okienkiem kliknę, znaczy za okienkiem. Bla, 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 bla. Co się dzieje? Okej. Nie ruszam. Nie dotykam nawet. Nawet nie dotykam, słuchajcie, myszki. W tym momencie... To ostatni raz się wtedy zacięła ta gra. Nie dotykam myszki. No i co się dzieje? Aha.
The second type of attack that can happen to you is a kernel attack. Hackers will try to corrupt your kernel and prevent you from, just like the DOS blocker.
Syty dio. Muszę to rozdzielić. Zaczynamy. <laughs> Zajebiście!
Excellent. Now you can also check your IP address I use like and hijack, but some websites may If you're getting hacked and would like your work to stop,
Kurwa, to było proste. To naprawdę. Naprawdę straciliśmy pół godziny na to, żeby dojść do tego momentu.